Siema widzowie, dzisiaj mamy piąty dzień daily, piątek, czyli no już się zaczyna weekend. Jeśli lubicie weekend, zostawcie łapkę w górę. Zaczniemy sobie od skrzyneczki i trafiamy, no nic ciekawego w sumie. Dobra, zaczynajmy już. Piąty dzień daily mamy już. Jak ten czas szybko leci. Piąty dzień. O, zadyma, tego jeszcze nie graliśmy. I lider drużyny Maciek. O, ale fajnie, niebiescy zaczynają. Czyli ja teraz będę blokował kogoś. Aha, albo... A, serio. Dobra, nic się nie stało, gramy następny mecz. Ktoś tam wyszedł, nie wiadomo dlaczego. I gramy teraz napad. To ten tryb już graliśmy, to szkoda, że tam... Ktoś... No i teraz Edgar jest liderem, a nie Maciek. No trudno, tak to bywa czasem. Napad już graliśmy, no ale... Zagramy jeszcze raz. Ostatnio przegraliśmy, więc teraz trzeba się... Teraz trzeba się odkuć. Zagramy sobie Coltem, bo mam go na mocy dziesięć. No i co? No i no, no. No niestety nie widzieliście tego, bo zrobiłem cięcie, ale yy, ktoś mi zajął Colta. Ktoś o niku Brawl Stars. No i musiałem wziąć coś innego, więc wziąłem Jessie. Ale to nic, i tak wygramy. Trzeba pokazać mu, że, że ten, że, że nie wiem co, że wygramy. O, ale tam zabiłem jednego. Lecimy po następnego. A, uciekł mi. No dobra, to ja sobie zaatakuję. Oj, tutaj odporny jest niestety. No i zabił mnie. To mi się trochę nie podoba, że tam ktoś się odradza i jest odporny i ten. To trochę takie bez sensu, ale teraz ja to wykorzystam. Albo nie wykorzystam. I przegraliśmy. No nie. Przegraliśmy przeze mnie. Ajaj, no bo to przez to, że tym Jessie muszę grać. Bo ja byłem przygotowany na grę Coltem i nagle ktoś mi, ktoś mi ukradł. Wszystko przez to. A ja już miałem przygotowaną całą taktykę. A wszystko... Wszystko legło w gruzach. No trudno, tak czasem bywa. Trzeba teraz yy, improwizować. O, tam zabił jednego z nich, więc się tutaj odrodzi, więc ja ucieknę może. Ale teraz pójdę go zabić. No i zabiłem, tylko że kolejny tu przyszedł, niestety. A, unikłem. Schowam się za ścianą. Trzech ich tam jest niestety. Ale spróbujemy i tak zaatakować. O, prawie zabity jeden. O! No i to już jest chyba zwycięstwo w tym, w tej, w tym meczu. Oj, dobra, wygraliśmy i to siedemdziesiąt dziewięć procent aż mieliśmy. I teraz czas na decydującą zadymę, czy tam jak to się nazywa.
Dobra, bo ja się musiałem rozgrzać, ja jeszcze dzisiaj nie grałem w Brawlika. To moja pierwsza gra. O, dobrze, zabity. Musiałem się rozgrzać, dlatego ta pierwsza gra tak, no nie wyszła. Trochę. O, tutaj Penny tylko jest. Więc trzeba zabić. O, zabiłem, ale tutaj się kolejny pojawił. No aj, aj, aj. Ale wygrywamy. Tutaj nasz teammate bardzo dobrze broni. Teraz można przejść do ataku. O nie! O nie! O, zabiłem, ale fart. O, ja teraz postawię tutaj maszynkę. I będę strzelać. A i coś nie wyszło. No, no, no. No dobicie go. No sami jesteście na ten. No i zwycięstwo. No. Bardzo dobrze. I co, panie Brawl Stars? Warto było brać Colta? Nie warto. Wygrałem, nawet jak mi zabrali moją postać, którą chciałem grać. No to do jutra, widzowie. Siema.